Polecam letnie lipcowo-sierpniowe wydanie Karp Maxa, a jak lipiec to najczęściej nocne zasiadki, co zresztą widać na okładce. Tu i teraz to tekst Moniki Lechowskiej-Baci. Adrian Modzelewski o letnim PVA. Rzeczywiście to jest dobry sposób na podejście karpia w lipcu i sierpniu. Lato czas obserwacji. To artykuł Karola Pieńkowskiego. Zgadzam się z nim całkowicie. Rzeczywiście lato to czas obserwacji i to wszelakiej, zarówno wzrokowej, jak i tej, którą możemy zarejestrować tylko i wyłącznie za pomocą dźwięków w nocy. Głęboko, głębiej, najgłębiej. Czasami właśnie tak trzeba łowić latem. Alek Matuszewski przybliża ten temat. Majke Prince, kolejna znakomita karpiarka. Szczegóły robią różnicę. Jakie szczegóły i jaka różnica, wyjaśnia w swoim tekście. No i taki znamienny tytuł Kapryśny lipiec. Pozwoliłem sobie napisać tekst tak zatytułowany, bo rzeczywiście lipiec czasami zaskakuje brakiem brań. Co zrobić, żeby w tym wszystkim się znaleźć? No są pewne sposoby. Na okładce informujemy o olbrzymie 33,2 kg, jeden z największych karpi złowionych w historii w Polsce. Otwiera ten karp paradę łowców, ryba z łowiska Gosławice, bardzo, bardzo bliska rekordu Polski. No i cała masa dwudziestek złowiona już w tym roku przez naszych karpiarzy. Parada łowców i konkursy, które z nią związane, jak zwykle, czyli 4 największe karpie złowione na przynęty firmy Tandem Baits, nagrody, 3 najładniejsze karpie, czy najładniejsze zdjęcia karpi zrobione i nadesłane do nas nagrody Dragon Megabaits. No i wreszcie 3 największe amury złowione to nagrody ufundowane przez firmę Bandit Carp. Wreszcie ryba numeru. Tym razem to ryba, jak już wspominałem, 33,2 kg, a nagrodą jest kołowrotek Airlex firmy Shimano. Wracamy w tym numerze do reminiscencji wiosennego łowienia. W temacie numeru Majówka Życia Kacper Stępień dokonał niesamowitej rzeczy, łowiąc olbrzymią ilość karpi powyżej 20 kg podczas bardzo krótkiej zasiadki. W poradach sprzętowych Arek Kaczorowski tym razem opisuje rodpody i tripody paru firm.
Te tripody, rodpody, które warte są obejrzenia i zastanowienia się, czy przypadkiem nie uzupełnić swojego sprzętu o właśnie któryś z tych stojaków. Oczywiście o metod feederze, jak zwykle. Tomek Sikorski i Maciek Cieślak o metodzie na wakacje, bardzo letni, wakacyjny temat. Jak pojechać na karpia z metodą i z całą rodziną. Poszerzamy klub młodych łowców. Uśmiech młodego karpiarza oczywiście, to już jest rubryka znana. No ale także tekst 16-letniego Wojtka Ozimka w poszukiwaniu życiówki, piękne ryby i piękne wspomnienia z zasiadki. Dwa zupełnie nowe łowiska karpiowe. Jezioro Smolno to pierwsze. Smolno na północy Polski, a na południowym zachodzie Eldorado. Opowieści z zasiadek zaczyna w tym numerze Paweł Szewc. Pisze o podwodnym lesie, jak w nim się łowi. Znana wszystkim chyba doskonale Klaudia Darga była nad legendarnym jeziorem Saint-Cassien we Francji i wyholowała tam przepięknego karpia, bijąc swoją życiówkę przy okazji. Natomiast dla tych wszystkich, którzy interesują się nowościami sprzętowymi, jak zwykle kilka stron karpiowych klamotów, nowe akcesoria, nowe sprzęty najróżniejszych firm. Oczywiście to wszystko są akcesoria i sprzęt dostępny na naszym rynku. I jeszcze jedno łowisko, które obrosło legendą od niedawna, Euroaqua na Węgrzech. Woda, w której pływają absolutnie rekordowe karpie, rekord świata właśnie stamtąd pochodzi. Pierwsi Polacy pojawili się nad tą wodą wiosną tego roku. Wśród nich Marcin Jesiołowski opisuje tą zasiadkę. Tomek Wasilewski to jest postać doskonale znana, tym razem o karpiowych grzechach głównych pisze. Myślę, że to nie tylko grzechy główne większości karpiarzy, bo każdy z nas popełnia błędy, ale jego również grzechy, no bo jakżeż się nie uczyć, jak nie na własnych błędach.